Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy Jan został uwięziony, przyszedł Jezus do Galilei i głosił Ewangelię Bożą. Mówił: czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Przechodząc obok jeziora Galilejskiego, ujrzał Szymona i brata Szymonowego Andrzeja, jak zarzucali sieć w jezioro. Byli bowiem rybakami. Jezus rzekł do nich: pójdźcie za mną, a sprawię, że się staniecie rybakami ludzi. I natychmiast zostawili sieci i poszli za nim. Idąc nieco dalej, ujrzał Jakuba, syna Zebedeusza, i brata jego Jana, którzy byli też w łodzi i naprawiali sieci. Zaraz ich powołał, a oni zostawili ojca swego Zebedeusza razem z najemnikami w łodzi i poszli za nim. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Podczas drugiej wojny światowej dziewczęta, kiedy było bombardowanie, zbiegały do schronu, by uniknąć śmierci. Chłopcy natomiast, młodzi, walczyli, zmagali się tak jak mogli. Dziewczyny, które schodziły na dół do schronów, zabierały ze sobą małą książeczkę, Ewangelię. Czytały ją, szukały w niej odpowiedzi na ważne pytania. Jedna z nich po latach mówiła: sprawą najważniejszą jest to, by żyć Bożym Słowem, albo lepiej, by żyć według Jego wskazań, zamieniać Słowo w czyn, a potem poczynionymi doświadczeniami, aby dzielić się też z innymi.
Ktoś powie, no ale po co wojna, schron, niebezpieczeństwo śmierci i Ewangelia? Po co jest ta Ewangelia tutaj? Czy ona pasuje w ogóle? Między karabinami, pociskami, brudnymi szmatami do ocierania ran? Ano pasuje, bo te dziewczyny, które wtedy siedziały, czytały Ewangelię i tam czytały takie słowa: cokolwiek uczyniliście jednemu z tych moich braci najmniejszych, mnieście uczynili. Wychodziły ze schronu, przez cały dzień szukały wtedy najmniejszych, aby kochać w nich Jezusa. Szukały biednych, chorych, rannych, szukały dzieci. Jedna z nich wspomina, szukamy ich na ulicach, zapisujemy adresy każdego z nich, aby móc im pomagać. Zapraszamy ich do naszego domu, dając im najlepsze miejsce przy stole. Przygotowujemy dla nich wszystkich jedzenie. Gdyby ci biedni zapytali, dlaczego nas przyjmujecie w domu, dlaczego ty nas przyjmujesz w swoim domu, co ona by powiedziała? Dlatego, że Chrystus w Ewangelii tak powiedział. Być może gdyby nie ta Ewangelia, coś by im dała na ulicy, ale by ich nie przyjęła w swoim domu. Nie, nie zapisywałaby jego adresu po to, aby jeszcze wrócić i pomóc mu dalej. W Ewangelii jedna z nich czytała: dajcie, a będzie wam dane. I dawały worki mąki, miód, a na korytarzach ciągle widziały paczki, które napływały do nich. Przeczytała w Ewangelii: proście, a otrzymacie. Potrzebowała pary butów numer czterdzieści dwa i mówiła do Jezusa przed tabernakulum. A kiedy wyszła z kościoła, pewna kobieta przekazała im paczkę, były tam buty numer czterdzieści dwa. Kiedy umierała jedna z tych dziewcząt, bohaterka nasza, w dwa tysiące ósmym roku, tłumy przyszły pod jej dom. Katolicy, muzułmanie, protestanci. Chcieli zobaczyć jej uśmiech, spojrzeć jeszcze raz na nią, zobaczyć ten ogień, który miała w swoich oczach. Chcieli zamienić słowo jeszcze z nią. Przed swoją śmiercią prosiła, aby jej czytać Ewangelię. Jeszcze raz mówiła, jeszcze raz. Tak, aby zadać sobie to pytanie, czy praktykowały to, co czytały. I pytały się jeszcze na łożu śmierci. Ona pytała się, czy czasem nie, nie powinna czegoś zmienić w swoim życiu jeszcze. Kiedy odchodziła, siostra przerwała czytanie Ewangelii w pewnym miejscu i ona mówi: z tego, co widzę, to do tego miejsca przeczytanego praktykowałyśmy to, co czytaliśmy. Otrzymała doktorat honoris causa na K U L u w dziewięćdziesiątym szóstym roku. Założy-, założyła ruch Focolari z powodu ognia, il fuoco po włosku to ogień, ogień miłości, która ożywia. W ciągu sześćdziesięciu lat osiągnęła światowy zasięg, sto osiemdziesiąt dwa kraje, do których ta wspólnota dotarła, dwa miliony członków, a wpływ na ludzi, na których miała.
Chiara Lubich w Trydencie w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, właśnie tam, w schronie przeciwlotniczym, otworzyła przypadkowo Ewangelię, którą starała się żyć, Testament Jezusa, i przeczytała, aby wszyscy stanowili jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie. Słowa te zdają się rozświetlać jedno pod drugim. To wszyscy stanie się naszym horyzontem. Ta wizja jedności jest motywacją naszego życia. Dlaczego ludzie są dobrzy? Dlaczego ona była dobra? Właśnie dlatego, że otworzyła Ewangelię, tak a caso. Że słuchała Chrystusa i Ewangelia w jej życiu się wypełniła. W dwa tysiące piętnastym roku rozpoczął się proces jej beatyfikacji. Ale mówiła jeszcze ciekawsze zdanie. Na temat znowu Ewangelii. Powiedzmy jeszcze raz. Chodzi o to, żeby nie tylko czytać i znać Ewangelię, ale by sprawiać, aby stawiać się, stawać się wcielonym Słowem Bożym, aby można było na podstawie naszego życia na nowo napisać Ewangelię. Mocne słowa. Czy wydaje się tobie, że gdyby twój syn, twoja córka albo twój wnuk siedział przy tobie, napisałby o tobie, napisałby na podstawie twojego życia Ewangelię? Albo nie wiem, jakiś wikariusz patrząc na mnie, żeby wyczytał w moim życiu, że, bo już nie ma, wyobraźmy sobie, żadnej Ewangelii, żadnej kopii Pisma Świętego, żeby wyczytał, że Ewangelia to znaczy miłować nieprzyjaciół, że zło dobrem zwyciężać, że przebaczać siedemdziesiąt siedem razy, żeby zobaczył w moim życiu, co znaczy nie służyć mamonie, ale Bogu, nie być pożądliwym, co znaczy kochać Boga ponad wszystko, co znaczy kochać bliźniego ponad wszystko. Co by napisali, patrząc na twoje życie? Ona się tego nie bała. Chciała tak żyć, aby na podstawie jej życia można było napisać Ewangelię. Jest sens wnoszenia Ewangeliarza, Pisma Świętego uroczyście do Kościoła. Bo jak zobaczyliśmy w przykładzie życia Chiary Lubich, to ta Ewangelia nadała smak i sens jej życiu. Gdyby nie ona, nie byłoby jej życia, jej postawy. Innym świętym, który umierał przy Piśmie Świętym, był święty Jan Paweł drugi. On właśnie czytał, prosił, aby mu czytano Pismo Święte. W Muzeum w Wadowicach to był, to widział Pismo Święte otwarte. Jest to zdanie, które ostatnie zostało przeczytane przez siostrę Janowi Pawłowi drugiemu, podsumowujące jego życie. Jan Paweł drugi sam mówił, aby poznać prawdziwą tożsamość Chrystusa, poznać, aby naśladować później. Chrześcijanie powinni powrócić z zapałem do Biblii, do świętej liturgii, gdzie jest Słowo Boże czytane, do pobożnej lektury Pisma Świętego, do komentarzy biblijnych.
Niedawno została zamordowana Helenka Kmieć. Wspominamy teraz rocznicę jej śmierci. Studiowała w Anglii, wspaniała dziewczyna. Pracowała dla Salwatorian. Pracowała na misjach. Co jest ciekawe, kiedy może domyślała się, że zostanie zamordowana, ostatnie chwile swojego życia spędziła nad Pismem Świętym. Kiedy, we, kiedy weszli do jej pokoju, gdzie były jej zwłoki, zobaczyli właśnie Pismo Święte z kroplami krwi. Siedziała nad Pismem Świętym i tak odchodziła do Pana. Jakie miejsce ma Słowo Boże w twoim życiu? Czytasz? A słowo, ktoś powie, nie ma mocy, a co mi może pomóc? No to tylko kawałek słowa, czy to faktycznie coś zmienia? Jest tyle osób, które czytają i nic. Dzisiaj Jonasz pokazuje nam, że no zmienia Słowo Boże. Bóg przez niego pokazuje, jak działa. Oto idzie Jonasz do miasta Niniwy, sto dwadzieścia tysięcy ludzi i więcej, czterdzieści dni Bóg daje im na nawrócenie. Jeszcze czterdzieści dni, a Niniwa zostanie zburzona. Jedno zdanie, które Jonasz powtarza, idąc w kółko. Takie kiepskie kazanie, a może fajne, bo krótkie. Dzisiaj na szczęście jest trochę dłuższe. Natomiast zobaczcie, że jeszcze czterdzieści dni, a Niniwa zostanie zburzona. Można byłoby po czymś takim nic nie zmienić w swoim życiu. A można po takim jednym słowie coś zmienić. I ci, którzy byli w Niniwie, postanowili się nawrócić i uwierzyli temu słowu i wtedy ta Ewangelia zmieniła ich życie. Jonasz był oburzony, bo po trzech dniach, jak przeszedł całe miasto, siadł sobie, chciał zobaczyć, jak nie nawrócą się i chciał zobaczyć, jak ich miasto będzie zniszczone. Miał do tego powody, dlatego że sześćset lat temu właśnie ci Syryjczycy uprowadzili cały jego naród do niewoli. Ograbili ziemię, splądrowali, zniszczyli, zrównali z ziemią, zabili wiele osób, uczynili z nich na wiele lat niewolników, a na samym końcu na miejsce ich domów osiedlili Samarytan, tych znanych z Ewangelii, bardzo często wspominanych. I zobaczcie, że Bóg właśnie do takich wrogów posyła Jonasza i mówi: ty idź i głoś im nawrócenie do pogan, do wrogów. Dlaczego to Bóg robi? Dlatego, że Bóg wierzy, że nawet największy twój wróg może się nawrócić, kiedy będziesz głosił mu Słowo Boże, może zmienić swoje życie. Pomyśl o tym, kto cię zranił, kto sprawił, że cierpisz, może do dzisiaj, kto cię zostawił, kto cię odrzucił. Byłbyś w stanie pójść z Ewangelią, wierząc, że on może się zmienić, jak mu ogłosisz Słowo Boże, kerygmat? Ale zobacz, że to, to samo tyczy się ciebie. Bóg wierzy, że ty możesz się przemienić wtedy, kiedy będziesz czytał ten dar, który ci daje Słowo Boże.
Że ty możesz zmienić swoje życie. W Krakowie podczas Światowych Dni Młodzieży, Sanktuarium Bożego Miłosierdzia, Kraków, Polska, znamy obrazki Jezu ufam Tobie oczywiście. Ale też rozdawano w różnych językach młodym takie obrazki ze słowem Bóg ufa Tobie, Jesus trust you, które chcieli pokazać w ten sposób, że Bóg naprawdę też ufa, że Ty możesz się zmienić w swoim życiu, też właśnie czytając Słowo Boże. Przy tym spotkaniu może być Twoja przemiana. Bóg pragnie Twojej przemiany, dlatego Ci daje Słowo Boże. Jest możliwe, aby Twoje serce też kruszało, jeżeli będziesz chciał, tak jak Jonasz, to robić. Będziesz chciał przyjmować też to słowo dla siebie, albo tak jak Chiara Lubich, która czytała, a potem aplikowała, wprowadzała w czyn. I dzisiaj Bóg staje przed Tobą. Słyszeliśmy w Ewangelii, Jezus mówi, czas się wypełnił. Jest tam takie piękne słowo greckie kairos, nie chronos, czyli tak jak sobie planujesz tydzień po tygodniu w kalendarzu i to sobie leci. Kairos to jest moment zbawienia. Tak jak, nie wiem, stoisz na stacji, przyjeżdża pociąg pospieszny, wiesz, że masz wsiąść. Jak nie wsiądziesz, pociąg odjechał. Ludzi w pociągu, których byś spotkał, nie zobaczysz, miejsce, gdzie by cię zawiózł, tam teraz nie, nie, nie pójdziesz i nie będziesz. Kairos, Bóg staje przed tobą i chce dzisiaj powiedzieć tobie, w tym momencie, kiedy do ciebie się zwraca, swoje słowo. Dlaczego czytamy co ty, codziennie Słowo Boże? Powinniśmy czytać. Właśnie po to, żebyś rano, wtedy kiedy podjeżdża ten pociąg, wsiadł. Bóg daje ci słowo i żeby to słowo cię pokierowało, żebyś dotarł tam, gdzie Bóg chce. Kto ma takie doświadczenie, wie, o co chodzi. Natomiast kiedy mijamy ten moment, prześpimy, tracimy. Zobaczmy dzisiaj apostołowie Szymon, Andrzej, Jakub, Jan. Przychodzi Chrystus, mówi, pójdź za mną. Mogli powiedzieć, nie panie, ja nie idę. Zostaliby. Czy nie byliby rybakami? Byliby dalej rybakami. Ale by nie doświadczyli tego, co doświadczyli w swoim życiu. Nie, nie byliby tam, gdzie są. Nie bylibyśmy, nie mielibyśmy Bazyliki Świętego Piotra, Świętego Andrzeja, nie byłoby Ewangelii Świętego Jana. Jezus by znalazł innych, to prawda. Mógłby znaleźć. Byli tacy, którzy mu odmawiali, jak bogaty młodzieniec. Dzisiaj Bóg staje przed tobą, aby cię po raz kolejny wezwać, abyś czytał Słowo Boże. Być może jak ten wysoki ksiądz Krzysztof głosił niedawno po Bożym Narodzeniu całe kazanie o Słowie Bożym, nic w swoim życiu nie zmieniłeś. Ten ksiądz Krzysztof, syn tych państwa tutaj z przodu. On głosił i mówił o tym, żeby Słowo Boże umieścić na przykład w jakimś miejscu, żeby sięgnąć do niego. Jeżeli wtedy tamten pociąg ominąłeś, Bóg dzisiaj mówi: wsiądź, weź Pismo Święte do ręki i czytaj. Pamiętam młodą osobę, która przyszła niedawno, mówi: no ja od tamtego momentu, od tamtego kazania czytam Słowo Boże. Położyłam w jednym miejscu, kiedy przechodzę obok, to zawsze mnie tak prowokuje, żebym sięgnęła. I widzę, że w jakiś sposób to zmienia moje życie.
Nawrócić się to znaczy zmienić życie. To znaczy ciągle się zmieniać. Są takie czasowniki użyte w imperativo presente, to znaczy tryb rozkazujący w czasie teraźniejszym. Ciągle trzeba się zmieniać. Metanoite. Przemieniaj się ciągle. Niech Bóg ciągle przemienia twoje życie. Nawracajcie się, mówi Chrystus. Nie wiem, z czego dzisiaj powinieneś się nawracać, do czego Bóg cię wzywa. Może w pandemii do tego, żeby odnowić swoją wiarę, żeby Boga postawić w centrum swojego życia, w mentalności. Bóg na pierwszym miejscu. Abraham Joshua Hesse, zmarł w siedemdziesiątym drugim roku, żydowski mistyk, powiedział, że w czasach biblijnych proroków ożywiała, ożywiał Święty Duch, zaś świat był w letargu. Dzisiaj świat tętni życiem, a kościoły i wierni zajmują się drobiazgami bez znaczenia. Czy nie ma tak czasem też i w czasie pandemii, że zajmujemy się wieloma rzeczami takimi, czy w naszym życiu, drobiazgami bez znaczenia tak naprawdę. A Bóg nas zaprasza do tego, żebyśmy faktycznie byli mistykami dzisiaj, żebyśmy żyli Ewangelią i przemieniali ten świat. Żebyśmy Boga postawili w centrum. Niedawno widziałem, w piątek to było, rano jak biegłem na mszę świętą z zakrystii do kościoła, kobietę, która szła, a się zatrzymałem. Piękny obraz, wiem, wiemy ile było stopni, na minusie, już lód pojawił się, a ona o świcie szła tak, dwa kroki, dwie laski do przodu, dwa kroki i laskami do przodu. Jak zobaczyłem ten obraz, tak sobie pomyślałem o tych ludziach, którzy może nawet jak oglądają transmisję online, ciężko jest im siąść i skupić się, nie robić nic więcej. Albo mówią, że nie można. O siódmej czy o ósmej rano na tygodniu można u nas w kościele znaleźć te piętnaście metrów kwadratowych obok nas wolnych. To jest więcej niż w kolejce do sklepu, gdzie stoimy, czy w autobusie, czy w pracy, gdzie jesteśmy. Tak żebyśmy chociaż raz w tygodniu Komunię Świętą przyjęli, nawet w takich warunkach, no właśnie, yy, czy rano na tygodniu, czy wieczorem. Niech to Słowo Boże, które dzisiaj przychodzi, nie napełnia naszych serc smutkiem, bo Bóg przychodzi też z obietnicą. Do uczniów nie powiedział: chodźcie za mną i bądźcie rybakami. Powiedział: chodźcie za mną, a uczynię was rybakami ludzi. Ja was uczynię. Ja was uformuję. Jeżeli będziesz czytał Słowo Boże, zobaczysz, że twoje nawrócenie będzie postępować, bo Bóg będzie cię formował. Wiara rodzi się właśnie z tego, że się czyta Słowo Boże. List do Rzymian mówi, dziesiąty rozdział. Wiara rodzi się z tego, co się słyszy. Tym zaś, co się słyszy, jest Słowo Boże. Wierzysz w to? Że czytając Słowo Boże, które będzie wpadać do twoich uszu, do twojego serca, twoje życie będzie się zmieniać.
U Chiary się zmieniło, u Jana Pawła drugiego się zmieniało, u Helenki się też zmieniało. Oni żyli tym Słowem Bożym. To było widać na zewnątrz. Bóg chce twoje życie zmieniać. Rybak ludzi to jest taki ktoś, kto wyciąga ryby, rybak wyciąga ryby z morza. Morze w Piśmie Świętym jest symbolem śmierci. Czyli rybak ludzi to jest ten, kto ma wyciągnąć tych ludzi z morza, z oceanu, właśnie z tej śmierci poprzez Słowo Boże. Tak jak Niniwici dzisiaj, wyciągnięci przed śmiercią, uratowani poprzez to, że szedł ten Jonasz i mówił jedno zdanie, to kiepskie kazanie. Ten, kto doświadczy, czym jest Słowo Boże, chce, aby też inni doświadczyli tego. Być może macie dzisiaj zaplanowane piękne spotkanie z dziadkami, z babciami, bo to ich święto. Może babcia jakąś babkę zrobiła dobrą i będzie obiad. Jaki może dziadek testament dać swojemu wnukowi? Roman Brandstaetter mówi, jak to dziadek kilka dni przed śmiercią dał mu testament swój. Powiedział tak. Będziesz Biblię nieustannie czytał. Będziesz ją kochał więcej niż rodziców, więcej niż mnie. Nigdy się z nią nie rozstaniesz, a gdy zestarzejesz się, dojdziesz do przekonania, że wszystkie księgi, jakie przeczytałeś w życiu, są tylko nieudolnym komentarzem do tej jednej księgi. Co mówisz dzieciom na temat Pisma Świętego? Czy dałbyś takie świadectwo? A może inaczej, kto z nas przeczytał kiedyś Pismo Święte? Chociaż raz. Ręka do góry. No jest parę osób. Pamiętam kiedyś w Kraśniku na, chodziłem po kolędzie, pierwsza parafia. Zdziwiłem się, jak wchodzę do pewnego mieszkania i człowiek mówi o Bogu, o Chrystusie, pytania mi zadaje, po co się jak odpowiedzieć, ale cieszę się, że pytał Pismo Święte, takie kruczki. Mówi, że czwarty raz już czyta Pismo Święte. Można, jak się chce. Żyje w zwykłym bloku, tak jak my. Izajasz mówi, słowo, które wychodzi z ust moich, nie wraca do mnie bezowocnie, zanim wpierw nie dokona tego, co chciałem i nie spełni pomyślnie swego posłannictwa. Cztery razy przeczytana Biblia nie wraca bezowocnie. Bóg dokona tego, co chce. Nawet nie będziesz wiedział jak, ale będzie cię przemieniał. Pomyśl dzisiaj, podejmij decyzję. Nie żebyś skończył dzisiaj może jak po ostatnim kazaniu księdza Krzyśka z pragnieniem chciałbym czytać Pismo. Ale podejmij decyzję, może dzisiaj akurat. To jest ten pociąg, który przyjechał, ta stacja, Kairos, ten moment, że chcesz na przykład czytać Pismo Święte raz dziennie, te pięć minut, nie zajmując się drobiazgami, o którym mówił Joszue, ale żeby postawić Pismo Święte w centrum swojego życia. Podejmij decyzję, jak chcesz to robić. Jeżeli wyjdziesz z tą decyzją, to będziesz miał dzisiejszą niedzielę piękną. Może chcesz czytać Pismo Święte z dziećmi, a może na YouTubie zamiast filmów, które zajmują ich i uspokajają, a ty gotujesz wtedy, będziesz im puszczać filmy biblijne.
trzydzieści minut czytania Pisma Świętego w domu to jest odpust zupełny. Kościół naprawdę docenia Pismo. Urszula Leduchowska święta mówiła: szczęśliwa dusza, która zrozumiała, że w Ewangelii ma skarb ukryty i która cierpliwie, powoli ten skarb z niego wydobywa. Życzę sobie i wam, byśmy byli tą szczęśliwą duszą, która rozumie skarb Ewangelii i wydobywa go dzień po dniu. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię.